Wniosek o zamknięcie obrad, bo doszło do sytuacji absolutnie skandalicznej ze strony premiera, nie wiadomo czy jeszcze Polski, Donalda Tuska. Została ogłoszona umowa Polski z Ukrainą.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. jedenastego i dwunastego lipiec tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego to bardzo tragiczne dni w historii naszego narodu. Pamiętamy je jako Krwawa Niedziela, jako apogeum zbrodniczych działań ukraińskiej armii powstańczej, nacjonalistów ukraińskich i ludności ukraińskiej, która pomagała im. Wtedy to zginęło blisko dwieście tysięcy naszych rodaków, ale również Żydzi, Ukraińcy, Rosjanie, Czesi. Tak się stało. Dzisiaj nie możemy o tym zapamiętać, zapomnieć. Nie możemy zapomnieć również o tych ofiarach, które spoczywają tam w tych bezimiennych grobach, które oczekują na sprawiedliwość, ale oczekują przede wszystkim na godny pochówek. Pamiętajmy o tym, domagajmy się o to, o to, budujmy nową relację z Ukrainą właśnie na prawdzie. Te ofiary dzisiaj nie o zemstę, lecz o pamięć wołają. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Informuję też państwa, że zostały zgłoszone dwa projekty uchwał, które upamiętniają te wydarzenia. Oba te projekty, ponieważ nie byliśmy w stanie uzyskać w negocjacjach między ugrupowaniami zgody na aklamację, zostały przeze mnie skierowane do Komisji Kultury, która, jeżeli taka będzie wola komisji, żeby rozpatrzyć je dzisiaj, moja wola i nasza wola jako prezydium będzie taka, żeby wróciły na posiedzenie Sejmu jeszcze dzisiaj, a jutro mogły zostać przez nas przegłosowane w bloku głosowań. Jako kolejny głos zabierze pan poseł Jarosław Sachajko, Kukiz piętnaście. Bardzo proszę, panie pośle.
Panie Marszałku, nieobecny Panie Premierze, drodzy Polacy. Za pieniądze, które Niemcy powinni nam oddać za szkody wojenne, moglibyśmy wybudować czterdzieści C P K, lotnisk i szybkiej kolei w całej Polsce. Moglibyśmy wybudować czterdzieści dwie elektrownie atomowe. Proszę sobie wyobrazić, w którym miejscu byłaby Polska w rozwoju gospodarczym, gdyby Niemcy nie wywołali drugiej wojny światowej. Panie premierze, proszę nie powtarzać za Olafem Scholzem, że Polska formalnie i prawnie zrzekła się reparacji. Jest to nieprawda i to można przeczytać w artykułach naukowych chociażby profesora Jana Sandorskiego. Nieważność zrzeczenia się przez Polskę reparacji wojennych.
Panie premierze, jest to niegodne to, co pan w tej chwili robi. To jest poniżanie Polaków, tych wszystkich, którzy zostali pomordowani i tych wszystkich, którzy odbudowali, odbudowywali Polskę. Zgłaszam wniosek formalny o przerwę i uzupełnienie porządku obrad o informację premiera, dlaczego, dlaczego godzi się na ponowny rabunek Polski, powtarzając niemieckie kłamstwa. Panie marszałku, przekazuję panu artykuł pana Jana Sandorskiego, aby pan przekazał posłowi, premierowi Donaldowi Tuskowi.
Dziękuję bardzo.
Drugi egzemplarz jest dla pana.
Jak panu pewnie wiadomo, nie pełnię funkcji doręczyciela, natomiast bardzo chętnie zapoznam się z egzemplarzem, który pan mi przedstawił. Nigdy wiedzy dość. Dziękuję bardzo, panie pośle. Pan zawnioskował o przerwę, a pani poseł Gembicka znowu jest przeciwko panu posłowi Sachajce. Bardzo proszę.
Panie Marszałku,
Niestety te fortele są zwyczajem, dopóki nie zdecydujemy się z, tak zreformować regulaminu Sejmu, aby zrezygnować z, żeby zrezygnować z pozornych wniosków formalnych, a wprowadzić na początku oświadczenia krótkie klubów w sprawach bieżących i wtedy całej tej ekwilibrystyki, którą obserwujemy i która jest pewnie dla wielu z nas kłopotliwa intelektualnie, nie będzie. Bardzo proszę, pani poseł.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, składam wniosek przeciwny.
Tak, ba- przyjmuję to za dobrą monetę i taką inicjatywę podejmę. Bardzo proszę, pani poseł.
Jeszcze raz. Składam wniosek przeciwny, bo nie powinniśmy czekać na przerwę, tylko ta sytuacja powinna być wyjaśniona od razu. Trzeba powiedzieć to jasno, Polska nigdy nie zrzekła się reparacji, a mówienie, tak jak Donald Tusk, o tym, że Niemcy mają słuszne argumenty, to nie jest polska racja stanu, to jest niemiecka racja stanu. Nie chcecie reparacji od Niemców za ich zbrodnie, ale za to chcecie zabezpieczać dostawy rosyjskiej ropy do niemieckiej rafinerii, chętnie kupicie od nich niemiecki złom w postaci używanych samochodów elektrycznych i chętnie zamienicie polskie pociągi na niemieckie. Skalę waszego serwilizmu pokazuje to, że pierwsza ustawa, którą złożyliście, miała wykończyć polski Orlen, a ratować niemieckie spółki. A jak ktoś zapyta, w czyim interesie działacie, to stwierdzicie, że trzeba to pytanie uchylić, żeby się nie tłumaczyć Polakom.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, pani poseł.
Wy już nawet nie myślicie po polsku.
Dziękuję bardzo, pani poseł. A ponieważ pan poseł Sachajko zgłosił wniosek formalny o przerwę w obradach, poddam go teraz pod głosowanie. Głosujemy. Kto z pań i panów posłów jest za zarządzeniem przerwy w obradach, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Głosowało czterystu dwudziestu posłów, za stu osiemdziesięciu siedmiu, przeciw dwustu trzydziestu trzech. Nikt się nie wstrzymał. Sejm wniosek o przerwę odrzucił. Jako kolejny pan poseł Przemysław Czarnek, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Bez wątpienia okres tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty do tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty to był najtragiczniejszy okres obok zaborów w historii naszego państwa i naszego narodu. Zawsze tak jest, a zaczęło się dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy Niemcy dogadują się ponad naszymi głowami z ruskimi. Tak się dogadali wówczas pakt Ribbentrop-Mołotow. Pan Tusk tego nie widzi, dlatego zrzeka się reparacji, tylko panie Tusk w swoim imieniu, a nie w imieniu narodu polskiego, bo my reparacji nie odpuścimy. Wymordowali nam sześć milionów ludzi, zniszczyli nam infrastrukturę, zniszczyli nam Warszawę, zniszczyli nam przemysł i żądamy tych sześciu milionów ponad. Ale obok tego czasu, obok tej, tych zbrodni niemieckich, były również zbrodnie, o których mówił pan poseł Rzepa. Panie pośle, do pana się zwracam. Jeśli pan rzeczywiście jest po tej stronie upamiętnienia ofiar bestialsko pomordowanych na Wołyniu w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, czterdziestym drugim, czterdziestym czwartym, także jedenastego lipca, także w Kisielinie, który jest sto kilometrów od Chełma, to proszę poprzeć budowę Muzeum Pamięci Ofiar Rzezi Wołyńskiej i Centrum Prawdy i Pojednania. Wie pan dlaczego to proszę? Bo wasz rząd i wasz minister odmówił finansowania tego muzeum, a ono powstaje w Chełmie, powstanie w Chełmie przeciwko wam również, bo jesteście w rządzie, który akurat nie chce tego muzeum i nie chce upamiętnienia.
Dziękuję. Dziękuję, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Żądamy wspierania i finansowania budowy
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle. Sytuacja, bardzo proszę.
Dziękuję. Panie Marszałku, Wysoki Sejmie. Jutro, dwunastego lipca, mija kolejna siedemdziesiąta dziewiąta rocznica zbrodni obławy augustowskiej, największej zbrodni dokonanej na ziemiach polskich po drugiej wojnie światowej, po zakończeniu działań wojennych, po kapitulacji Niemiec. Zbrodni sowieckiej i komunistycznej. Mimo upływu prawie osiemdziesięciu lat nieznane jest miejsce spoczynku doczesnych szczątków ofiar, ani dokładna liczba pomordowanych. Jutro także będziemy obchodzić ustawowy, bo przez Sejm ustanowiony Dzień Pamięci Ofiar Obławy Augustowskiej. Oddajmy szacunek i cześć ofiarom Obławy Augustowskiej i cierpieniu ich rodzin. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Dziękuję. Dziękuję, Panie Marszałku.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Na tym zakończyliśmy rozpatrywanie wniosków formalnych.